Kawałeczek, podklepcie coś ciekawego. Salvador Jaba. Jaba, daba, no dobrze, no dobra, to jeszcze coś, no bo nie będziemy. Honor. Jabadu czy Yabadabadu? Yabadabadu. Zobaczmy sobie. Jakby straszna, straszna jest jakość tego nagrania generalnie. Pozwólcie, że no wiecie, no nie, w ogóle nie mój vibik, nie mój klimat, no. Plus nagrane to było w toalecie chyba, bo tak jak mówię, ten dźwięk, zresztą tu jak, nie wiem, czy słyszycie, to jak gdzieś tu był taki bez bitu chwila. Słuchajcie, powiem wam, który moment konkretnie. Ciężki track, no też tak uważam, że ciężki ten numer jest. Dźwięk jest poodbijany, kurwa, od ścian, nie? Że w sensie, że jakby to nie jest żaden efekt, tylko że to było nagrane po prostu w jakimś pomieszczeniu, które poodbijało dźwięki, nie? I to słychać w całym tracku, tylko chciałem wam pokazać moment, w którym to tak słychać bardzo wyraźnie. Także to jest to. Ale co ja tam wiem, kurwa. Dobra. Ktoś tu mówił o KN-ie, że